Relikwie świętego Pawła Jana Pawła II. Relikwiarz.
Książki.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 14 czerwca 1999 roku ludzie byli wzruszeni. Biły mocno serca. Łowicz się odnowił. Wszystko było świąteczne, ludzie stali się dla siebie gościnni i życzliwi. Pokazaliśmy światu naszą wiarę. Kto tylko mógł, ubrał się po łowicku. Ołtarz miał kolory pasiaków. Procesja z darami była w strojach łowickich. Małe łowiczanki przytulały się do Ojca Świętego. Pięknie śpiewały chóry. Ludzie byli rozmodleni i wpatrzeni w papieża. Na mszy świętej było wiele transparentów z serdecznymi przesłaniami dla papieża i ludzie młodzi wołali. I teraz ze mną powtórzcie. Przypomnijmy sobie to. Zdradź nam sekret niepojęty, jak być młodym, Ojcze Święty. Proszę wszyscy. Zdradź nam.
Nawet na scenie nie słychać. Jeszcze raz. 3, 4. Jak być młodym? Pięknie. Moi drodzy, wtedy 300 tysięcy ludzi. Musiało być coś ważnego, musiało się coś wielkiego dziać w Łowiczu. W większości, jak patrzę ze sceny, pamiętamy to wydarzenie. I w tym pobożnym rozmodleniu, ludzkim zachwycie trzeba nam odkryć to, co jest najważniejsze dzisiaj. Papież mówił wtedy do serca każdego człowieka. Przypomniał wiarę ojców. Mówił w obronie każdego życia pięknie i rodziny. Opowiadał o wychowaniu, którym jest też miejsce dla Boga. Tyle i aż tyle. To było, a kiedy zmarł, miasta Łowicza. Na zawsze pozostaniesz w moim sercu i pamięci, drogi Ojcze Święty. Alicja z Łowicza. Moi drodzy, witamy Was tutaj w tej drugiej części tymi słowami, słowami papieża.
Kolega ksiądz Bogumił z parafii Giżyce.
Dobrze, że jesteśmy tu razem. Może myśleliśmy, czy frekwencja będzie, czy jej nie będzie. Fajnie, podegraj coś, jest łatwiej. I wtedy, kiedy teraz tu się modlimy wspólnie, Eucharystia, teraz to spotkanie, widzimy, że można razem zrobić piękne rzeczy. Bez was nie byłoby tego spotkania. Przypominamy sobie obrazy z Łowicza, z tej pielgrzymki, z tego, co się działo w kuluarach, zaangażowani księża, którzy wtedy byli, są dzisiaj też tu z nami. Kolejne pieśni teraz dla papieża.
Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością.
Nie lękajcie się.